Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z Duel of Champions. Dzisiaj pogramy sobie Dhamirą, zaklinaczką szaleństwa. Jest to talia, która już gościła na moim kanale, czyli tak zwany Slowpoke, ale postanowiłem ją odświeżyć, ponieważ, ponieważ wiele osób się o nią często pyta. Slowpoke jest to talia, która opiera się na, hmm, powiedzmy, kontrolowaniu tego, co dzieje się na polu bitwy. A zabijamy w ten sposób, że pokujemy przeciwnika, czyli zadajemy mu powoli damage. Używamy do tego poszukiwaczy śmierci, używamy do tego holów udręki, yy, ołtarzy zniszczenia, czy, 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 czy wieży niepamięci. Tutaj, jak widzicie, mamy takie spele, które w jakiś tam sposób pozwalają nam tą kontrolę uzyskać. Wyszukiwarki łutów, czarów, yy, pustkowie, egzorcyzmy garanta, mosty, yy, ołtarze cieni czy obozowiska. Plus masowy removal, rój, rój insektów, zakazany płomień, trzęsienie ziemi, tarcze, żeby przeżyć, no paosy. Z wydarzeń sobie gramy świętowanie, czyli dobieramy karty. Głównie jest to pod wieżę niepamięci używane oraz tydzień surowości, który spowalnia przeciwnika, jeżeli gra on na kreaturach. Przejdziemy sobie do, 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 do walki, znaczy do gry i lecimy z koksem. Zobaczymy, co tam się uda nam ugrać. Ok, mamy pierwszą grę. Gramy z Nergalem, mamy tak most, jaranie, trzy roje insektów i pao. W miarę ok ręka. Tutaj mamy dość sporo remowalu, a, a jak wiemy, Nergal jest, yy, Nergal jest bardziej naporową talią, więc powinniśmy bez problemu przeżyć dzięki właśnie rojom insektu. Plus mamy coś do połkowania, powstrzymania ataków, no i ewentualnie do wrócenia kreatur przeciwnikowi na łapkę. Co my chcemy teraz zrobić? Może dodamy sobie chorągiewkę. Dobierzemy po karcie. Ok, i go. Nasz przeciwnik się zastanawia. Ok, zombie plagi. W tym momencie zastanówmy się. O, możemy rzucić teraz most, wrócić dwie kreatury mu na rękę. Bardzo dobry pomysł. Trzecia chorągiewka, most, wracamy kreaturki i kończymy turę. No teraz ma tylko jednego udręczonego gula, więc tam zada nam te dwa obrażenia i jest spoko. My mamy roje insektów, mamy jeszcze kulę śniegulę, która podwaja obrażenia, więc jesteśmy w całkiem niezłej sytuacji. Teraz możemy na przykład ołtarz cieni zagrać, możemy dobrać dwie karty. Zastanówmy się, on zaatakuje za sześć, plus jakieś pao do pałka, no może być słabo. Mm, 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 mm.
Zastanówmy się, zastanówmy się. W następnej turze wyczyścimy cały stół. Możemy tak, dobrać dwie karty i wpuścić te sześć obrażeń plus ewentualnie paosa. Możemy zablokować ataki. Moim zdaniem lepsze będzie chyba zablokowanie tych ataków. Nie chcę ryzykować, bo wpuścimy te sześć obrażeń, on tu jeszcze gdzieś dogra pao, będziemy na trzech życia i w następnej turze można, w następnej turze można nas po prostu zabić. Więc lepiej jest zablokować te ataki i teraz na przykład stół wyczyścić. Takie, takie me zdanie. Kolega idzie w magię, dobrze wiedzieć. Zagramy sobie kulę śniegulę, dodamy sobie magię i zabijemy wszystko. I go. Przydałoby się zagrać egzorcyzmy Garanta, tylko trzeba mieć jeszcze kiedy. No, on zagrał rycerza wampirów. I to wszystko? Tak, i to wszystko. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo nas to cieszy. Zagramy sobie właśnie Garanty. Zobaczmy, co on tutaj ma. Nie ma pa... Nie, jest P O jeden. Jest Banshee, Shinoshi, Dispel, Roje, jakieś łuty szczęścia. Wszystkiego po trochu tak naprawdę. E, wszystkiego po trochu. Hmm, ile ja mam życia? dwanaście. Nie wiadomo, co ma na ręce. Albo Dispel, albo Paosy. Ile ja mam obrażeń? Mało mam damage'u na łapce. Eee, no zaryzykuję i wezmę Dispela. A, okej. Nie ma P O, więc bardzo dobrze. Jeden czar, dwa, dwa łuty szczęścia. Okej, może być. No nic specjalnego mu co prawda nie usunęliśmy, ale nie ma też jakiejś specjalnej potrzeby, by coś usuwać. No, mamy kulę śniegulę. Wyciągniemy sobie jakiś łut szczęścia. Tak się zastanawiam. Myślę, że pustkowie będzie ok, bo nie ma za bardzo co innego do wyciągania, więc weźmiemy sobie to pustkowie. No i grasz, grasz misiu pysiu. Arcylisz, jeszcze coś dogra, zagramy kulę śniegulę rój i będzie spoko. Przydałby się zakazany płomień, czyli ten unikatowy spell z magii ognia. Wtedy moglibyśmy jeszcze pustkowie zagrać, no niestety go nie mamy. Yy, możemy spróbować zagrać... Czy możemy zagrać tak? Teoretycznie możemy. Praktycznie...
Dobra, zagramy tak. Ok, jest trzecie P O. Zabijemy wszystko, dodamy sobie piąchę. I teraz mamy tak, dziewięć obrażeń, piętnaście łącznie na ręce. Jeszcze brakuje nam trzech. Czyli jeden P O albo hol udręki i, i możemy go zacząć mordować. Znaczy teoretycznie już możemy zacząć, bo nam powinno coś dojść. No ale poczekamy sobie chwilę. Rycerz wampirów. O, jeszcze sobie jeden damage zadał, więc jest gites. Chociaż sytuacja no nie jest najlepsza, bo, bo ręka taka raczej mało pod, pod obecną, obecną, obecną metę na stole. Yy, zagrajmy sobie obozowisko, zobaczymy, co nam dojdzie. Trzęsienie ziemi. Hmm. Tak sobie, tak sobie. Dodamy sobie chorągiewkę i zagramy pustkowie, czy też nie. Ile mam? dziesięć życia. Yy, dobierzmy kartę. Są paosy. Okidoki. Tu jest dwanaście, tu jest jeszcze sześć, to jest osiemnaście. Wiecie co? Zrobimy sobie tak. Nie graj stworów. Gra... Zagramy P O i zagramy palenie. I graj. W następnej turze on mnie nie zabije. Znaczy on mi teraz zada cztery, w następnej cztery. Ja zagram pustkowie i dwa P O. I w następnej go zabiję. Mhm. Dobry plan. Dopałek nie ma, więc nas w żaden sposób, w żaden sposób się nie dopali, chyba że z wydarzenia. A, widzicie, to też jest bardzo ważne, bardzo ważna rzecz. Może nas zabić z wydarzenia. Teoretycznie... Teoretycznie oczywiście. No ale zaryzykuję chyba. Znaczy mógłbym teraz dobierać kartę, mógłbym dobrać z tego, z drawu i liczyć na to, że dobiorę coś, co mnie uratuje. Gdyby on, gdyby jemu faktycznie teraz wydarzenie doszło. Natomiast zaryzykuję. O! I on teraz zadaje mi cztery obrażenia, ja w następnej zagrywam P O, dwa kominy i na razie. Albo nawet wierzenie pamięci i na razie. Więc jest spoko.
O, tak, tak, tak. Właśnie tak, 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 tak rób, tak rób. No i gramy sobie P O, atakujemy, gramy sobie to, zagramy sobie to i minus pięć życia. Bardzo ładnie. Okej. Od razu lecimy z drugą grą. <coughs> No i sorry. Pierwszą mamy wygraną. Zobaczymy, czy uda się wygrać drugą. No, rozdanie moim zdaniem takie sobie. To jest trochę lepsze. Jakiś tam goblinek na początku. Okej. Magia i graj. Mamy twierdzę. Twierdza. Mm. Cztery życia. Nie fajne. Mamy trójeczkę. Co możemy zrobić? A no, dodać chorągieweczkę i grać. I oddać turę, znaczy się. Teraz możemy zagrać Witaj Mati. Cześć. Tak. E, teraz możemy zagrać most, możemy zagrać rój insektów, tarczę, to, to, tamto. Wszystko możemy grać. Będę na YouTubie. No to wi- wi- witamy na tubie. Zobaczmy. Czy ty masz dispele? Nie masz. Nie ma dispeli, więc spokojnie mogę sobie grać tarczę. To jest bardzo dobre. Mogę też zaryzykować, wpuścić. Tak, zrobimy tak. Dobierzemy sobie w tym momencie dwie karty, co da nam jakąś tam... Da nam więcej możliwości. I teraz dostaniemy za, za sześć. Yy, będziemy na ośmiu, ale mamy tarczę, mamy mosty, mamy removal, więc jest spoko w miarę. Tutaj mamy jeszcze to, mamy też paosa. Zagramy sobie tarczę. Zrobimy tak, dodamy piąchę, zagramy obozowisko. Kolejne pao, zagramy tarczę, zagramy poszukiwareczkę na... Czy ty możesz mieć coś, co mi przeszkadza? To nie wydaje mi się, żeby egzorcyzmy były mi potrzebne. Um... Wiecie co, zagram tak. Taka bezpieczniejsza wersja może. Mógłbym wyciągnąć egzorcyzmy, tylko że tak naprawdę nie ma co usuwać. Mógłbym poszukać też Wastelanda, pustkowia, ale też niespecjalnie jest po co. Nie. Może być tak, jak zagrałem moim zdaniem.
Są jakieś mosty. Very nice. Eee, zastanówmy się, dodamy sobie piąchę. Tutaj możemy zagrać to. Albo możemy wyczyścić stół. Nie, zagramy to. Zagramy sobie ołtarz cieni. Eee, tarczę lepiej grać, jak chcemy jeszcze w tej turze coś zagrać. Szczególnie jak on dispela nie ma, więc tak jest ok. Dlaczego ja mam siedem życia? Nie miałem ośmiu? A, bo on atakuje za trzy, no tak, pomyliłem się. Okej, to się zgadza. I co możemy teraz zrobić? Możemy zabić wszystko i dobrać karciochę. Mm, Okej, zróbmy tak. Zabijemy sobie wszystko. Dobierzemy sobie karciochę, dodamy sobie piąchę i go. dziewiętnaście życia, my mamy dopiero dziesięć obrażeń, plus ewentualnie Tower of Oblivion. Jest ok, tak myślę. Mm, hmm, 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 hmm. Mm, hmm, hmm, hmm. Dobierzemy sobie kartę. Trzęsienie ziemi. Dwa mosty. Hmm, wpuścić tego nie mogę, bo on może mieć dopałkę, może mieć wydarzenie, więc muszę to albo zblokować tarczą, albo zabić kulą i trzęsieniem ziemi, albo wrócić mostami. Hmm. Ciężki wybór, szczerze powiedziawszy. Ale zblokujemy tarczą, zagramy. Właśnie się zabiłem. Jestem geniuszem. Patrzyłem wcześniej na te tygodnie surowości, mówię, eee, spoko. Spoko, przeciwnik wystawi mniej kreatur. Mhm. Jej. No dobra, za błędy się płaci. Chociaż jeszcze nie teraz.
Tak to jest, moi drodzy. Jak się jest debilem, to całe życie. Jakbym zagrał w odwrotnej kolejności, najpierw pao, później tarczę, to nie zagrałbym tarczy. Eee, okidoki. Mm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mogę zagrać to, to i to. Dobiorę. Przydałby mi się mm, zapomniany płomień, czy jak to się tam nazywa. Dobra, zrobimy, wiecie co, tak. Zagramy tarczę, zagramy egzorcyzmy. Zobaczymy, co on tu ma. Nie ma łutów szczęścia, czy mi się tylko wydaje. Eee, nie ma też P O. To mnie najbardziej teoretycznie boli. Eee, może usunę tych. O, patrzcie, jak trafiłem. Ma dużo czarów. Nie ma łutów szczęścia, ok. Więc zagramy sobie to na łuty. Mamy tarczę, tutaj trzy obrażenia. Więc jest w miarę luz. Tu mamy Paosa, mamy to, mamy to, to jest łącznie dycha. Teraz będzie miał jedenaście. I ma dziewięć kart na ręce. Mhm. Kurde, źle się czuję z tym, z tym <laughs> błędem, z tą tarczą. Najgorsze jest to, że to nie pierwszy raz. Już nie raz udało mi się zrobić takiego zajebistego trika. No nic. Trudno się mówi. Ym. Hmm. Zastanówmy się. Trzeba by za sześć zabić wszystko. Niestety takiej opcji nie ma. Eee, tu, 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 tu. Możemy zrobić za to... Nie możemy tak zrobić. No dobra, nie ma opcji, żeby zabić wszystkie kreatury i zagrać pustkowie. Bo musiałbym zagrać to i to i to, albo to i to. Chwilę. Nie. Brakuje mi jednego surowca. Dobra, to dobiorę sobie kartę. Kamienna tarcza. Okej. Nie jest źle.
Zagramy sobie tak. Zagramy sobie tak. Zagramy sobie też tak. I tego grać chyba nie będziemy, chociaż, chociaż... Będzie miał dziewięć, raz, dwa, trzy, sześć, nie. Dobra, i graj. Zobaczymy, co się teraz stanie. Jak nie wyjdzie zbyt wiele kreatur, to mostami wrócimy kreatury i pustkowie. Jeszcze tarczę mamy. On nie miał zbyt dużo kreatur swoją drogą na ręce, więc bądźmy dobrej myśli. Są dwie kreatury. Dwa mosty pustkowie. Hmm, tak. Pustkowie. Most. Most. Ma dziesięć karcioszek. I czy teraz możemy to zagrać? Hmm. Powiedzmy, że zagramy. Nie jest to chyba najlepszy wybór. Tak mi się wydaje, ale może się opłaci. Chociaż nie, nie opłaci się. Bo braknie mi surowców, żeby zrobić to, co chciałbym zrobić, plus cyklon. Właśnie dlatego myślałem, żeby cyklony usunąć, a nie usunąłem. Ale ma jedenaście kart na ręce. Czyli kto wie, kto wie. Mamy towera. Hmm. Przydałoby się nam troszkę obrażeń dodatkowych. Niestety ich nie posiadamy. On ma dwanaście kart na ręce, czyli za sześć plus dwa to jest za osiem i to jest maks, co mogę zadać. I coś takiego będzie trzeba zrobić. Zagramy sobie to, żeby samemu obrażeń nie dostać. Zagramy sobie tarczę. Zagramy sobie towera. Został na jednym życiu. I w następnej turze go zabijemy z P A O, chyba że zagra cyklona, którego ma na ręce, z tego co pamiętam, bo chyba miał dwa, jak mi się wydaje. Przecież nie jestem w stu procentach pewien. No, jak widzicie, mimo ogromnego błędu, jaki zrobiłem parę tur temu, da się wygrać, więc nie jest źle. Okej. Mm, morduj, morduj. Ale już za późno.
Stryk, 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 stryk. No i G G. Okej. Tak wygląda Slowpoke. Jak widzicie, bardzo przyjemna talia. Jeżeli ktoś lubi kontrolę, a nie jakieś tam napory, mnie się osobiście bardzo fajnie tym gra i, i, i myślę, że naprawdę mogę polecić każdemu z czystym sumieniem. Tym bardziej, że to jest dość, dość mocny deck, więc też trzeba wziąć to pod uwagę. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Hej, na razie, pa!